Cześć, tym razem przedstawiamy Wam taką instalację. Jest to rozbudowa obecnej instalacji. Obecna instalacja jest pięć kilowatów na dachu i tutaj mamy drugie pięć kilowatów na gruncie. Dzięki temu, że nie przekroczyliśmy dziesięciu kilowatów, tutaj klient pozostaje na starych zasadach, czyli pobiera zakład energetyczny tylko i wyłącznie dwadzieścia procent, a przez najbliższe dwanaście lat mamy spokój, ponieważ jesteśmy na starych warunkach. Zaraz zobaczycie falownik, który znajduje się na konstrukcji, a od tego miejsca jesteśmy wpięci w naszą skrzynię główną dwadzieścia trzydzieści metrów kabla, dzięki czemu zminimalizowaliśmy nasze straty do minimum tak naprawdę, a dzięki temu, że przekrój kabla jest duży, ponieważ to jest to cztery milimetry, co jeżeli mówimy o instalacji takiej w sumie niewielkiej, tylko pięć kilowatów na każdą fazę, że tak powiem, mamy półtora kilowata mniej więcej, to jest w zupełności wystarczający przekrój i naprawdę te straty będą bardzo, bardzo niewielkie. Konstrukcja zabetonowana właśnie na półtora metra, czy metr trzydzieści w ziemi, czyli mamy pewność, że będzie stała stabilnie. Dodatkowo mamy tutaj wsporniki, zastrzały i naprawdę jest to klasycznie w naszym wykonaniu bardzo stabilna i pewna konstrukcja. Panele pięćset pięćdziesiąt na górze, na dole, no i mamy to spięte w jeden obwód, w jeden string, który idzie do naszego falownika. No i tutaj na środku panela mamy nasz falownik, dalej mamy zabezpieczenie A C, zabezpieczenie D C, fakt, że tylko jeden obwód, tylko jeden string, ponieważ jest to dosyć niewielka instalacja, dlatego jest to spięte na jednym obwodzie. Zabezpieczenie A C oczywiście klasycznie, zabezpieczenie, bezpiecznik oraz ogranicznik przepięć i co dodatkowo właściwie niestandardowo zostało zamontowane, bezpiecznik jednofazowy, ponieważ tutaj z racji, że i tak mamy dociągnięte zasilanie, tutaj prąd, no to klient poprosił o zamontowanie gniazdka dwieście trzydzieści woltów i od tego mamy tutaj dodatkowy bezpiecznik. Jak przed chwilką widzieliście, nie było łatwo, ponieważ był problem z uziemieniem, ale na szczęście już jest zamontowane prawidłowo, wszystko działa, jest spięte. Oczywiście pogoda niestety nie sprzyja, mamy deszcz, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli przyjdzie sezon na produkcję, na fotowoltaikę, będzie działać w pełni mocy, w pełni sił. Napięcie też tu jest bardzo fajne, dlatego będziemy tutaj korzystać z maksymalnego promieniowania słonecznego. A jeżeli Wy chcecie skorzystać z usług naszej firmy, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, zapraszam do kontaktu i dziękuję za obejrzenie tego oto materiału i zapraszam do innych naszych materiałów.